Growing up in a Jewish home in Beachwood, Ohio, an eastern suburb of Cleveland, it was very obvious to all of us, all the Jewish community, that the most holy, sacred day on our Hebrew calendar of the Jewish year is Yom Kippur, translated in English as the Day of Covering or the Day of Atonement.
Dorastając w żydowskiej rodzinie było dla mnie i dla innych z naszej wspólnoty wiadome to, że najświętszym dniem w hebrajskim kalendarzu jest właśnie Yom Kippur, czyli Dzień Pojednania.
And we are in that season now. The time of year where things become very solemn for the Jewish people.
My właśnie teraz wchodzimy w to święto. To bardzo ważny czas dla Żydów. Dzień Pojednania.
But beloved one, Yom Kippur and the Day of Atonement is not just relevant for the Jewish people.
Lecz to święto nie tylko odnosi się do Żydów, ale także Paweł, autor listu do Hebrajczyków,
In fact, Paul, or the author of the book of Hebrews, takes several chapters in the book of Hebrews teaching us how Yeshua HaMashiach, Jesus the Messiah, fulfills this sacred holy day.
poświęca kilka rozdziałów w liście właśnie do Hebrajczyków, ucząc nas, jak Jeszua HaMashiach, Jezus Mesjasz, wypełnia ten święty dzień.
In the Torah, many of you know, on the Day of Atonement, the high priest would go into a special room called the Holy of Holies, where the Ark of the Covenant was kept.
Jak wiecie, w Torze jest napisane, jak arcykapłan raz do roku wchodził do miejsca Najświętszego, tam gdzie była Arka Przymierza, a w niej 10 przykazań.
Inside the Ark of the Covenant were the Ten Commandments. The high priest would go into this room and he would pour blood on top of the Ark of the Covenant.
Arcykapłan wchodził do tego pomieszczenia i skrapiał arkę krwią.
And the scripture says when the Lord saw the blood over the Ark of the Covenant, he forgave the sins of Israel for that year.
A Pismo mówi, że jak Pan widział krew na arce Przymierza, to odpuszczał grzechy Izraela na ten właśnie rok.
And perhaps my favorite verse in the Hebrew Bible is Leviticus, we say in Hebrew, Vayikra, chapter 17, verse 11.
Może jednym z moich ulubionych wersetów z hebrajskiej Biblii jest to z Księgi Kapłańskiej, rozdział 17, werset 11.
And that verse states this. The Lord is speaking here about the Day of Atonement.
Ten wers mówi o dniu właśnie pojednania, oto jak brzmi.
And he says, the life of the flesh is in the blood, and I have given it to you on the altar to make an atonement for your soul.
Albowiem życie ciała jest we krwi, a ja wam ją dałem na ołtarz, aby dokonać przebłagania za wasze winy.
For it's the blood, by reason of its life, that makes atonement.
Krew jest więc przebłaganiem za życie.
Why is this so serious, and why is this so foundational?
Dlatego to takie ważne i temat jest tak poważny, fundamentalny, ponieważ w społeczeństwie takim, jakim obecnie żyjemy, ludzie sobie wydeptali różne ścieżki do Boga.
Because, beloved, in the society that we live in today, so many people have carved out their own path to God. It's not a real path to God, but it's a figment of their own imagination.
One nie są prawdziwymi drogami, ale im się tak wydaje.
Christianity in the Western world is actually looked down upon by the majority of people.
Nasze zachodnie chrześcijaństwo w większości zeszło z tej właściwej ścieżki poznania, lecz nic poza prawdziwą wiarą chrześcijańską, która skupia się na świętej krwi Jezusa jako jedynego sposobu na odpuszczenie grzechów, bo nie ma innej drogi zbawienia, bo z grzechem trzeba się rozprawić.
But the truth is, it's only the Christian faith. It's only faith in the atoning blood of Jesus that can save man from their sin. There's no other way of salvation, because sin needs to be dealt with. The only way that God can forgive sin and release people from their sin is when an innocent one dies in the guilty one's place.
A jedynym sposobem, by mógł odpuścić ludziom ich grzechy, to tylko kiedy ktoś niewinny umrze w zastępstwie winowajcy.
And this is what Yeshua HaMashiach did.
No i to właśnie uczynił Jezus Mesjasz, bo On umarł za ciebie.
He died in your place, and he died in my place.
Umarł za mnie.
And then that spear was thrust in his side, and the blood came out.
I będąc przybitym, przebitym, z jego ciała wypływała krew, która symbolizowała oddanie właśnie tego życia.
That was the symbol of the fact that his life had been totally given. And when the innocent one, Yeshua, died in the place of the guilty, you and I, God then made a way for you and I to be forgiven.
A Jezus Mesjasz, jako ten niewinny, umierając za nas, spowodował to, iż Bóg nam wybaczył nasze wszystkie przewinienia.
There's no name under heaven by which men can be saved but the name of Yeshua of Nazareth.
Nie ma innego imienia, w którym człowiek mógłby być zbawiony, niż Jeszua z Nazaretu.
Beloved, if you love Jesus, you've been forgiven for your sin.
Mój drogi, jeśli kochasz Jezusa, to twoje grzechy zostały ci odpuszczone.
Praise to his name and glory to God the Father.
Chwała Mu za to oraz Ojcu, który jest w niebie.